Ale mi się trafiło.
Przed ambasadą amerykańską.
Baza pewnie też nieraz się znalazła.
Amerykanów.
Ale przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No tak.
A która jest teraz godzina w Nowym Jorku? Która może być?
Jest 11 września 2011 roku. Jesteśmy przed ambasadą amerykańską. Tutaj jest telewizja głosu dla krzyża. Jest Tadeusz Tadeusz, Tadeusz, bracie wyszedł z Jesteśmy przed ambasadą. 5 lat temu zginęli ludzie. Proszę powiedzieć.
Tak, ja to lat.
A która jest teraz godzina w Nowym Jorku? Która może być?
Jest 11 września 2011 roku. Jesteśmy przed ambasadą amerykańską. Tutaj jest telewizja głosu dla krzyża. Jest Tadeusz Tadeusz, Tadeusz, bracie wyszedł z Jesteśmy przed ambasadą. 5 lat temu zginęli ludzie. Proszę odpowiedzieć.
Tak, ja to lat.
11 września.
11 września
11 września.
11 września 11 września
Nowa,
Fachu, że ja jechałem Volkswagenem, nie skręciłem na posesję, a on na tam mieszka, wychodził z kolegą i ten kolega go wciągnął na chodnik i go rozjechał. Jakbym miał go rozjechać, to bym go rozjechał na chodniku. Gdzie to by miało znaczenie, czy na jezdni, czy na chodniku. Ale to jest fikcja, po to, że ta fikcja urosła do takiej rangi, ale jeszcze drugiego kolegę wziął, który też będąc u niego na podwórku, a że ja krzyż może należy do zakonu świętego Franciszka, to zeznał przed prokuratorem, że ten sąsiad z krzyżem, Magnus się nic nie odzywa. Tam, gdzie jest Bazylika Świętego Piotra, to tam chyba było takie spustoszenie, no nie wiem, ale z tego co mi się chyba przypomina.
Już jest Nie czuł, będzie
No to ona kilka razy była przebudowana, bo tam najpierw, tak, bo tam była, mówię,
I zrujnowana chyba, bo...
Który jest pracownikiem, można powiedzieć, ambasady, bo jest dozorcą czy tam służby, on powiedział, ja znicze i nic poza tym. A więc musimy szanować, żeby nie było jakiegoś zamieszania, ale po co mówię?
Ale co mnie jakiś tam pracownik ma dyktować, co ja Polak mam robić?
Jego zdanie. Niech pani wybaczy.
Ale proszę
Siostra wybaczy.
Co ja wierzący człowiek mam się kierować Bogiem, mam się kierować Ewangelią, a nie kimś, kto tam za ogrodzeniem jest.
pana, szacunek też,
To jest szacunek, to jest największy szacunek świata.
no proszę pana,
Największy, jak tylko może być na świecie. Nie ma większego.
a skąd pan wie, czy wszyscy ci ludzie, którzy są chrześcijanie?
Nie, my nie chcemy wiedzieć o nich, czy oni są chrześcijanie, czy tylko my chcemy z krzyżem upamiętnić wydarzenie, siostro.
Okej, to pan postawi, niech po drugiej stronie się przyda.
Nie, nie, nie możemy. Tu.
To się stało w Stanach Zjednoczonych, dlatego to jest symbol ambasady.
Proszę pana, żeby nie było jakiegoś zamieszania i może więcej ludzi by przyszło ze zniczami, bo dzisiaj 10. rocznica i tu nikt...
Ale to nie, to my ci komu zabraniamy czegoś.
Ale siostro,
No siostra robi
Dobrze, ja...
siostra wybaczy, ale to my tu jesteśmy i będziemy.
jakieś...
Tak,
Policja też tutaj jest, pilnuje
I proszę nam tutaj...
proszę pana, tylko żeby krzyż nie...
porządku.
Krzyż zawsze ma...
Przepraszam, czy my coś jakiegoś złego robimy, jakie są zastrzeżenia od policji?
Dobrze, ale nie, chodzi o to, żeby krzyż ma jednoczyć ludzi, a nie jakiś powodem sporów, nie?
Nie. No to więc...
Nie, ale...
Bo może coś być znowu.
Ale siostro, to właśnie ma jednoczyć.
Okej, ja już swoje powiem.
My...
Proszę.
To się boją i unikają przeważnie tego, ale przez ten most z Nowego Jorku do Brooklyna to każdy musi przejść. Innego wyjścia nie ma.